Cześć, z tej strony Tobiasz z T C Media. W tym odcinku porozmawiamy o wskaźnikach. Jest to wyjątkowo ważny temat ze względu na to, że jeżeli dojdziecie do poziomu, gdzie będziecie puszczać reklamy na swoje usługi, na przykład high-ticketowe, to jest to bardzo istotne, aby mierzyć po prostu ich działanie na podstawie danych, tak? Bo jeżeli mamy dane, to jesteśmy w stanie je skalować, jesteśmy w stanie podejmować różnego rodzaju działania na podstawie danych i to także zalecam. Nigdy nie podejmowałbym y, działań na podstawie tego, co mi się jakoś tam wydaje, tylko zawsze staramy się to znaleźć w danych, tak? Czyli jeżeli mamy jakieś wskaźniki, to co one mówią, na, na co warto zwracać uwagę. Więc tutaj nie będę podawał wszystkich możliwych wskaźników, będę podawał wskaźniki, które są rzeczywiście istotne przy procesie sprawdzania efektywności kampanii reklamowej. Więc przechodząc od razu do rzeczy, i to także używam w swojej kampanii, na dole będzie także tabela, którą pokażę jako przykład też, jak powinniśmy to ustawić, to tu są po prostu rzeczy typu C P M, czyli koszt za tak naprawdę tysiąc impresji, czyli jaki był koszt za to, że ktoś rzeczywiście zareagował na, nasz, na naszą reklamę, zatrzymał scrolla. E, Facebook C T R, czyli click-through rate, czyli ile osób kliknęło w ogóle w reklamę. Facebook C B C, czyli koszt za kliknięcie, e, za, za kliknięcie i ogólnie przejście e, dalej. Facebook C L C, czyli konwersja klik do leada, czyli jeżeli na przykład po kliknięciu w reklamę mamy formularz na przykład opt-in page, to ta osoba, która kliknęła w reklamę, zainteresowała ją oferta na landing page'u, na opt-in page'u, a następnie wypełniła swoje dane, więc mamy tego leada i mamy do niej kontakt. Następnie jest Facebook C P L, czyli koszt za leada, czyli ile wyniósł koszt za to, ile wydaliśmy na reklamy, na przykład danego dnia i ile leadów nam z tego przyszło, to na tej podstawie jesteśmy w stanie określić na przykład dzienny koszt za leada i też możemy to zrobić na bazie całej kampanii, czyli łącznie wydaliśmy tysiąc złotych, pozyskaliśmy dziesięć leadów, czyli nasz koszt za leada wynosi sto złotych, zdecydowanie powyżej K P I. Jeżeli mamy Facebook L B C R, to jest konwersja lead do rozmowy, czyli Czyli to, to jest konwersja, która, że z, tej, z tego leada byliśmy w stanie po prostu się do niego dodzwonić i zrobić tak zwany setting, czyli poprowadzić jakąś ogólnie rozmowę, tak? Następnie mamy e, Facebook C P B O, czyli koszt za umówioną rozmowę, czyli po tym settingu, jeżeli już porozmawialiśmy z takim leadem, to <clears throat> zainteresowaliśmy go, zrobiliśmy dobrze setting, skwalifikowaliśmy go i końcowo umówiliśmy go na rozmowę sprzedażową, e, dzięki czemu będziemy mogli później wyliczyć koszt za taką umówioną rozmowę. Następnie mamy e, S U R, czyli to jest tak zwany show up rate i to jest procent po prostu osób, które pojawiły się na rozmowach, tak? Umówiliśmy dziesięć osób, pojawiło się pięć, czyli S U R mamy na poziomie pięćdziesiąt procent. E, C R, czyli to jest close rate, czyli ile z tych osób, które pojawiły się końcowo na rozmowie, kupiło naszą usługę. E, no i tutaj mamy na przykład, mm, nie wiem, z pięciu osób kupiła jedna osoba, czyli mamy dwadzieścia procent close rate'u. C P A, czyli koszt za pozyskanego klienta i ile końcowo po tym całym procesie zakupowym, e, po całym procesie sprzedażowym e, kosztował nas ten jeden lead, czyli z ile, ile kosztowało nas pozyskanie tego jednego, jednego klienta, nie leada. I później mamy już najważniejszy wyznacznik działania naszej skuteczności naszej kampanii reklamowej, czyli R R O I oraz C R O I. E, w pierwszym przypadku jest to zwrot z inwestycji do revenue, a później jest to zwrot z inwestycji do cash collected. Czym się różni revenue od cash collected? Na przykład nasza usługa kosztuje dwa tysiące, dwa tysiące pięćset złotych i zamknęliśmy cztery sprzedaże, co oznacza, że nasze revenue to jest, to jest dziesięć tysięcy złotych, ale niekoniecznie mamy cash collected, który wynosi dziesięć tysięcy złotych, ponieważ dwie z tych osób, które kupiły, yy, rozłożyły płatność, załóżmy na tysiąc, tysiąc i pięćset, albo tysiąc, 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 bo płacą więcej, tak? Czyli dwie osoby nam zapłaciły P I F A, czyli Paid in Full, mamy pięć tysięcy złotych, a reszta, czyli dwie inne osoby, nie zapłaciły nam dwa i pół, tylko zapłaciły nam tylko tysiąc, więc revenue mamy dziesięć tysięcy, ale cash collected, jak szybko policzysz, mamy siedem tysięcy złotych. I wtedy to jest siedemdziesiąt procent y, cash collected to revenue. E, następnie mamy tutaj tabelę i tutaj także porozmawiamy o K P Is, czyli e, Key Parameter Indicator, e, co pokazuje mniej więcej, jaki procent mniej więcej, w jakich, w jakich mniej więcej widełkach coś, dany wskaźnik powinien się mieścić, tak? Czyli mamy tutaj, mamy tutaj coś takiego jak, już tylko przybliżę, wydatek na reklamę. No i tutaj to wszystko zależy od naszego budżetu dziennego. No ja jeżeli zaczynam z klientami działać, no to te minimalne budżety dzienne to jest pięćdziesiąt złotych na dzień, e, więc Meta, on optymuli-, optymalizując kampanię, on po prostu czasami wydaje mniej, czasami więcej i są czasami różne anomalie z tym związane. No i ten wydatek to tak naprawdę on będzie nam później określał wszystkie, na, na jego podstawie będziemy wyliczać dzienne, dzienne wskaźniki. Następnie mamy impresję, to wszystko spisujemy, czyli wydatek na reklamę spisujemy, impresję spisujemy z menadżera reklam. Później wylicza nam się koszt za te tysiąc impresji. No tutaj w tym przypadku one są, e, dość, dość wysokie. Tutaj mamy ściągę, czyli, e, na przykład C P M koszt za, za te tysiąc impresji. E, I później mamy Facebook Clicks, to także spisujemy. No i tutaj mamy wskaźniki typu C T R, e, czyli click through rate jest tutaj na poziomie, no tutaj, tutaj mówi się, że jeżeli coś jest powyżej jednego procenta, no to to jest, to jest ok, nie? Jeżeli jest poniżej, to oznacza, że jakaś może kreacja nie do końca jest super angażująca, może osoby po prostu już widzą tą reklamę któryś raz i tak naprawdę nie jest to dla, dla nich już tak interesujące. Później mamy C P C, co jest oczywiście click per, e, cost per click, czyli koszt za kliknięcie. No tutaj mówi się, że tak pięć sześć złotych to jest jeszcze ok. Tutaj jest na przykład widać, że specjalnie ściągnąłem taki przypadek, gdzie jest na czerwono, no bo to jest po prostu za dużo. Później mamy, ile leadów udało nam się, e, wygenerować, ile udało nam naszej kampanii reklamowej udało się wygenerować w ciągu tego jednego dnia. Później mamy C L C, czyli konwersja click lead, czyli jaki procent osób, które kliknęły reklamę, końcowo, yy, końcowo, yy, stały się, yy, leadem, tak? Czyli ile osób kliknęło, ile osób z tych os-, z tych osób, które kliknęło, po prostu przekonwertowało się na leada. Facebook C P L, czyli cost per lead, ile nas, nas taki lead kosztuje. No i tutaj w zależności od tego, jaki mamy biznes, czyli jeżeli trafiamy typowo do business ownerów, e, czyli do ludzi na przykład z, nie wiem, co mamy B dwa B, no to z reguły te koszty za leada są naprawdę drogie i to może być nawet, nawet kwestia stu, dwustu złotych nawet, jeżeli mamy tak drogą usługę, że jesteśmy w stanie na tym robić raz, to czemu nie? <clears throat> Tak naprawdę, więc Tutaj te wartości są bardzo różne i zależy od tego, czy trafiamy do klientów prywatnych, czy do, czy do właścicieli biznesów. E, następnie mamy New Calls Booked, czyli ile umówiliśmy rozmów sprzedażowych. Tutaj mamy L B C R, czyli to jest konwersja lead do rozmowy. Calls booked for, e, for today, calls taken, czyli ile rozmów odbyliśmy, show up rate, cost per call taken, deal closed, czyli ile deali zamknęliśmy, e, close rate przy okazji tutaj jesteśmy w stanie wyliczyć i później mamy revenue, cash collected, ile z tego procent y, tak naprawdę mamy w portfelu, czyli na przykład revenue dziesięć tysięcy, cash collected pięć tysięcy, to tutaj mamy collection pięćdziesiąt procent. No i tu mamy e, cost per acquisition, czyli koszt pozyskania e, klienta i na końcu mamy zwrot. I tak naprawdę to by było na tyle w tym odcinku. Myślę, że dość dobrze wytłumaczyłem, na czym polegają K P Is, na czym polegają te wskaźniki, na które warto zwracać uwagę. Jeżeli mielibyście jakieś dodatkowe pytania, to śmiało zachęcam do komentowania tego filmiku i do zobaczenia w następnych filmikach.